Cześć, z tej strony Grzesiek i dzisiaj zrobimy, można powiedzieć, więzienie w Strzelcach Opolskich dla gęsi, albo inaczej mówiąc gęśnik. Miejsce, w którym gęsi będą mogły w spokoju wysiadywać jajka na małe gąski, bo jak wiadomo, gąski małe są drogie, a jeśli chcą siedzieć gęsi, to niech siedzą. O, jak miło, miło. Będziemy teraz budować przegrodę dla gęsi, bo gęsi chcą nieść jajka. Oj, to jest trochę za krótkie. Bo gęsi chcą nieść jajka, a nie mogą. Myśmy to przykręcili tutaj wkrętem. Albo z tamtej strony, no z której trzeba będzie. Tutaj mam trochę takich gratów nieużywanych, jakieś drzwi tu stoją i tak dalej. To bym je wykorzystał. O, elegancko. Od tej albo od tej strony, bez znaczenia. O, coś takiego. Tu by było jakieś takie wejście, może tym przestawiane. A, lekko zaciemnione tu jest, ale to nie problem. Tak. No najpierw trzeba będzie to przykręcić. Nie wiem, czy widać, ale tą stronę też trzeba będzie siatką zakryć, żeby kury nie wlatywały. Bo największy problem mam z tym, że kury i gęsi aktualnie się strasznie kłócą i gęsi zrzucają kury z gniazd, a to wszystko przez to, że kury rozdziobały gęsiom jajka. Nie wiem, nudzą się, jest zima, może dlatego, że jest zima od półtorej miesiąca i nic nie mogą zrobić. Wypuszczam je czasami na dwór, ale jak jest cieplej, ale jest śnieg i nie mają gdzie grzebać nawet. Także siedzą w kurniku cały czas. Ja i tak kurnik chciałem wyczyścić, wybrać cały obornik i tak dalej na wiosnę, ale najwidoczniej muszę poczekać z tym. No bo śnieg tak szybko nie zejdzie. Także muszę zrobić tutaj dla gęsi taki zagajnik. Właśnie idą. Jak widzą Państwo, powstały zmiany. Przyczołgałem taką jedno ramię od bramy. Ono będzie fajne, bo tu jest światło, więc tutaj gęsi też będą miały światło. A takie dwie poprzeczki wstawię do słupów, żeby potem przywiązać to na druta, żeby się nie obaliło. Tutaj wstawiłem, nie wiem czy widać, siatki do końca, tak żeby już kury na to nie siadały i nie srały, bo to Bo nie chcemy konfliktu między nimi, prawda? Więc żeby nie przeskakiwały. Tutaj pójdą jeszcze dwie deski, pomiędzy to siatka. I tutaj jakoś to domknę, nie wiem, czymkolwiek. A na wejście zrobimy okno tutaj takie postawimy i będzie ono przesuwne po prostu. I tyle. Tak więc postępują prace. Nie nagrywam wszystkiego, bo ja mam mało pamięci na telefonie, więc nie nagrałbym wszystkiego i odcinek byłby za długi. No ale dobra. Przejdźmy teraz do ważniejszych rzeczy. Żeby to nam stało w miarę stabilnie, to trzeba wkręcić będzie ze dwa wkręty poprzecznie, żeby była jakaś siła w tym. Do słupa po krzyżu. Pytanie, czy dam radę, ale chyba tak. Oj, trochę lipa jest. Złapało, ale tak średnio. Ale dobra, ten miał złapać tak aby, aby, bo w tą stronę na pewno nie pójdzie. Trzeba teraz skontować z drugiej strony, żeby to się trzymało. I trzeba tutaj też dać, będzie wkręta na tą stronę, ale tym się zajmę za chwilkę. Idę teraz tutaj. O, tutaj będzie problem z przejściem, ale dobra. Te też trzeba odsunąć. Tutaj mam przygotowane już trochę desek, więc będzie git. Nie wiem w sumie jak mnie widać, nie wiem jak z oświetleniem tutaj. Może troszkę obrócę. O, będzie widać chyba teraz. O, tu jest mało stabilnie. No trudno. Mam nadzieję, że ta drabina się nie złoży. Nie jest ona zbyt mocna. Taka marketówka, ale coś tam daje radę. Ja też się jakoś mocno nie boję, bo nie mam tutaj zbytnio na co polecieć. W takim sensie, żeby stała mi się krzywda, prawda? Oj.
No, jakoś to się trzyma. Drabina chodzi, ale to się jakoś trzyma. Co prawda tylko na bardziej jednym. Ale to zaraz podkręcimy i drugiego. Ciesielski by się przydał, ale nie mam. Chyba że damy tu jeszcze poprzeczkę i wtedy. Dobra, zaraz to zobaczymy, jak to będzie szło. Ale jak mamy to przyłapane i to się w miarę opiera już na tym, tak, teraz by się przydało tą belkę złapać, bo ona jest nawet ważniejsza do pionu. Dajmy tutaj drabinkę. Może się nie wydupcę. I znowu wkręcika, albo najlepiej dwa, żeby w pionie to stało. O, takim na oko. No tutaj nic nie jest mierzone przecież. Wszystko robię na oko. To leci, drabina nie jest stabilna. Zaraz wypieprzę. Od frontu powinienem być, ale trudno. Złapię się tak. Oj, ciężko to idzie. Kurczę mol. No co jest? To jest framuga. Czy ona ma metal w środku? To jest dobre pytanie. Ja jednak ustawię drabinę od frontu, bo tak to się nie mogę zaprzeć. A nie, jak ja stanę od tego frontu, tak? Do dupy. To się chybie. Ta drabina się zaraz poskłada. O Boże. Gdzie? Poszło. Ale jaja. Teoretycznie drugi już niepotrzebny byłby. Ale... Co to jest za główka?
Wydaje mi się, że ona pasuje idealnie. Ach, wolałem mieć ciesielskie wkręty, ale nie mam przy sobie żadnych. Dobra, trzymaj się. Te krzyżaki są do dupy, bo to jak coś twardszego, to nie idzie się wkręcić nawet. Dobra, teraz trzeba to przyłapać, żeby się to nie wypieprzyło. Stabilnie siedzi. Dobra, bajka. Co teraz? Teraz idziemy na jednego, chciałoby się powiedzieć, ale nie. Tutaj nożyk położę. Teraz musimy... Nie bój się, kurka! Uciekaj. Teraz byśmy musieli wziąć deskę i deskę przymierzyć tutaj. I dobrze by było, żeby ona pasowała. A się wydupcę zaraz na tej drabinie pieprzonej. Gówno z marketu. Ja bym zrobił co tyle, żeby kury się nie zmieściły. Aby. Wtedy może siatki bym nawet nie musiał dawać. To nie takie głupie. Deski zawsze odkręca, tą siatkę to warto nie rozcinać, bo potem z małych kawałków trudniej coś zrobić. Tak, tylko pięć, jedna deska, dwie deski i dobra. Najwyżej gołębie tu będą latały. Mi to pasuje. Tak, mi to pasuje? Pasuje mi to. Dobra. Opuścić. Wkręcić wkręty na próbę. No ta drabina jest do dupy. O. Podniosę, tak o. Dobra. Drugiego dajcie. Oj, zeszło. Dobra, trzyma się. Więcej desek by się przydało. Są deski tutaj. Elegancko. Deseczki są. Tylko ja bym tutaj dał kręcika. No, oko gdzieś tutaj powinno być. Okej. Dobra, jeden wszedł. Drugiego nie wiem, w którym miejscu capnąć. Więc na razie nie ruszam.
Więc na razie nie ruszam. Chciałbym to podnieść, o, na taką wysokość. I wychodzi mi, że wkręcik tutaj. Kuźwa mać, no. Już. Oj, tam źle trafiłem. Z wkrętem. Dobra, nieważne. Tutaj dobrze trafić. Trzyma się. Moi mili, nie wiem, przedstawić, czy to się nagrywa wciąż. Nagrywa się? Nagrywa się, słuchajcie. Moi mili, dlaczego nie ma odcinków? Bo ja nie wiem, co mógłbym nagrywać. W sensie jest zima, na polu się nic nie dzieje. Ciągnikiem trochę jeździłem, odśnieżałem, ale była taka zamieć po Sylwestrze, jest połowa lutego, że ja po prostu zapomniałem to nagrać, jak robiłem. Bo jeszcze do mnie dziewczyna przyjechała i na szybko odśnieżałem drogi tutaj obok domu, więc nie nagrywałem. Teraz mówię, nagram, jak taką kombinację alpejską robię. Nie wiem, wątpię, że to komuś się spodoba. Jak widzicie, tymczasowe, partak trochę, ale to musi zdać egzamin na 2 miesiące. Potem i tak trzeba wszystko wybrać. Chciałem wylewkę robić w kurniku i w oborze, żeby już nie było ziemi pod spodem, tylko był betonik. Przynajmniej na części na pewno. Jak będę coś robił z ciągnikiem, to na pewno nagram na wiosnę. Ale na razie długa droga do tego. Okej, jest równo? Jest teraz równo. Nie trafiłem z tym. Elegancko. Dobra, potrzebowałbym... O, to też nie jest głupie. To też zda. Chociaż czy ja nie wolę deski dać? To jest pytanie. Czy ja nie wolałbym dać deski? Chociaż... Kuźwa, no to drabina się chybie. Jakbym to dał...
Na tej wysokości to mi kura nie wskoczy, ale może wolałbym to dać tak i to usztywnić trochę. Nie wiem. Zobaczę, czy mam jaką... Na pewno mam deskę. Dobra, to na razie idę po deskę. Deska zrobi więcej dobrego. Wyczarowałem dwie deski. Eleganckie. Z odzysku oczywiście, z rozbiórki od sąsiada. Chude. Są jedynki chyba deski. W sensie, jak ktoś nie wie, no to jednocentymetrowej grubości. O. Ale pasują jak ulał. Będą dobre. Podoba mi się to. Eleganckie. Ok. Tutaj dać teraz ten. I tu trzeba coś dać. Chociaż kury nie powinny wlecieć, ale... Dobra, nie będę tu już wydziwiał, nic dawał. Macie rację, kura nie wleci. Chyba. A jak już, to będzie miała na pewno nie tak łatwo. Najwyżej się zrobi jakiś upgrade tego potem. Opla. Trochę to podniosę. O. I elegancko. Ja myślę, że tutaj taka deska by wystarczyła. O. I tutaj już wtedy w tym rogu, co stoję, wy nie widzicie, muszę kamerę poprawić.
O, idealnie nie jest, ale dobra.
Tą deskę jakbym tutaj dał teraz. Tak o, żeby tutaj kura nie przeszła. I wtedy powinno mi tutaj wystarczyć nawet... O, sobie ją tak przyłapię. Powinno mi teraz wystarczyć nawet, żeby to okno tutaj wstawić. Dobra. Może by tutaj szpadlem wkopał troszkę.
Pamiętajmy, że nie jest to ziemia, tylko obornik, więc efektu wow nie będzie. Ale chcemy to tylko naruszyć. O. I widzicie? Jak elegancko. Oj, tu jest gwóźdź, ale... O, udało mi się to wyjąć. Tu już kura nie powinna przejść. Tak jest, kura nie przejdzie, to odłożymy tego gwoździa. I teraz na dwa wkręty tu złapać. Może na trzy, bo to stara deska, jakbyśmy puścili w jednej linii, to aż tak blisko nie jest, ale to by mogła pęknąć po prostu. Nie powinna, ale mogłaby. A tak na pewno nam nie pęknie, jak nie puścimy w jednej linii tego. Dobra. To mamy ogarnięte. Tu jeszcze mamy ten, jakbyśmy chcieli. Czy to wpada? Zobaczmy. Czy starczy, czy nie starczy? O. Patrzcie. Opiera się w sam raz. Kura żadna nie wejdzie. Można by było tylko pomyśleć nad tym elementem. To widać? Ja sam nie widzę. Jak trochę wyżej wezmę, to będzie widać. Można by było pomyśleć nad tą dziurą. Tędy kury mogłyby wskakiwać. I można by było coś z tym zrobić. Nawet może wiem co. Deskę tutaj miałem, ale nie, ją tutaj dałem. Mam jeszcze krótsze deski. Ale można... Mam deseczki. Powinny załatwić sprawę. Jakbym dał tak. Aha. Trzeba było to złapać, zobaczyć. Trzyma się. Trzyma się. Jako tako. To można sobie regulować. No najniżej będzie tak, nie? Tu są takie wysokości, tak? No to można było dać jeszcze takie coś. Dobra, i trochę naciągnąć. I się trzyma. W porządku. I teraz tą małą można jeszcze ewentualnie dać w taki sposób. I będzie git.
Trzyma się. Można jeszcze wtedy spiąć tutaj ewentualnie, żeby się nic nie ruszało. Ale czy jest sens? Nie wiem. Jak to mówi Viki Gabor, I don't know. Dobra. Tak. No pewnie, zahacz się jeszcze. Tutaj mam jeszcze jakąś taką panelę. O, tu jest nieprzykręcone. To można to tak ciachnąć. O Boże, o Boże. No tutaj kura mogłaby jeszcze przejść. Chyba że damy to tak o wtedy. O, ale tak przykręcić to i gitara. On chyba powinno być w porządku. Dobra, przykręcam to, zobaczymy, jak to się będzie trzymało w rzeczywistości. Bo tak to sobie możemy pogdybać. Dobra, patrzcie, jak siedzi elegancko. Tu nic nie trzeba. Tu się samo dzieje. Tu jest trochę luka. Ale nieważne. Dobra, teraz to posprzątam. Pokażę wam już, jak gęsi w środku będą miały. Tak więc, moi drodzy, jest tutaj wejście. Mamy wiadro z wodą elegancko, miskę z jedzeniem, a to wszystko robiłem po to, żeby gęsi mogły w spokoju zacząć wysiadywać jajka. Dopiero znoszą. Znaczy już znosiły, ale przez te mrozy miały 20 parę jajek. I 2 dni było po minus 20 parę w nocy, pod minus 27 nawet. No i niestety przemarzły te jajka. Znaczy no nie przemarzły, ale wyziębiły się za mocno. I gęsi to poczuły i zeszły z jajek, teraz na nowo składają. A że kury im przeszkadzają i tak samo one kurom zaczęły przeszkadzać w niesieniu jajek w ich gniazdach. Także mamy konflikt interesów i taka tutaj miejscówka musi być wymyślona. Gęsi są tylko 4 i będą mogły być wypuszczane, jeśli nie będą siedziały na jajkach, no bo nie wszystkie naraz będą siedziały w jednym gnieździe. Mam nadzieję, że jeszcze drugie zrobię, żeby nie siedziały w jednym miejscu gniazdo. I tak sobie będą żyły. Tutaj stoi odchowalnik dla kurczaków. Teraz jest w pionie, ale on normalnie jest w poziomie.
Nie wiem, czy w tym roku będę kluł kurczaki, ze względu na to, że w tamtym roku po prostu miałem nieszczęście z tymi kurczakami. Genetyczne jakieś wady miały i na początku było z nimi wszystko dobrze, a potem były problemy, także na razie się zraziłem. Czekam, dopóki nie będę miał też odpowiednich warunków, to znaczy kurnika tak jak chcę, chyba nie będę szedł w kury ozdobne, bo szkoda mi po prostu mojej pracy, czasu i pieniędzy. Poczekam, będzie potem lepiej. Gąski już zostały zabrane do środka. Jak widzicie, na razie są trochę oszołomione. W sensie przesadzam, no ale są zamknięte, także nie wiedzą, co się dzieje. O, tutaj już jajkami zaczęły się bawić. Odkryły, gdzie jest woda, gdzie jest jedzonko. Tutaj mają miskę z jedzeniem. Także chwilę to im zajmie i potem będą miały większy luz i swobodę.
No a co do mnie, to planuję jeszcze nagrać teraz odcinek z codziennego obrządku, ale chyba tylko na przykład z rannego albo z wieczornego, no bo to jest praktycznie to samo. Wiadomo, w południe jeszcze trzeba coś zrobić, ale tak naprawdę to on się powtarza, więc pokażę wam, jak trochę się zrobi cieplej, to będzie więcej obowiązków, to może wtedy.
Tutaj stoi Lusia, jeszcze Lola i Lelek śpi. A tutaj jest wielka góra obornika na jakieś 10-15 taczek, no może 10, którą będzie trzeba wywieźć, jak zrobi się cieplej, ale to pewnie w odcinku z obrządku.